Czy zastanawiałeś się, z kim powinieneś mieszkać po 70. roku życia, aby zapewnić sobie bezpieczeństwo, szczęście i prawdziwą niezależność? Wybór może wydawać się prosty, ale w rzeczywistości może on wpłynąć na resztę twojego życia. Na tym etapie każda decyzja wydaje się ważniejsza, a miejsce zamieszkania i osoby, z którymi mieszkasz, mogą decydować o tym, czy twoje złote lata będą okresem rozkwitu, czy też powolnej utraty wolności. Niektórzy ludzie w wieku 70 lat cieszą się ciepłym towarzystwem, stałym wsparciem i spokojem ducha, ponieważ dokonali mądrego wyboru. Inni jednak znajdują się w stresujących, samotnych, a nawet niebezpiecznych sytuacjach, które powoli niszczą ich zdrowie i godność. Różnica polega na podjęciu właściwej decyzji, zanim będzie za późno. W tym filmie omówimy 5 typów osób, z którymi możesz mieszkać po 70. roku życia. Porady te pochodzą z doświadczenia starszych osób, które już przeszły tę drogę i mogą cię zaskoczyć. Nie są to domysły ani mity. Odzwierciedlają one rzeczywiste wzorce, które naukowcy, opiekunowie i sami starsi ludzie zaobserwowali w kontekście długiego, zdrowego i sensownego życia. Po obejrzeniu tego filmu dowiesz się, które osoby mogą zapewnić ci siłę i bezpieczeństwo, a które rozwiązania mogą niepostrzeżenie narazić cię na ryzyko. Zostań ze mną do końca, ponieważ ostatni typ osoby na tej liście jest najczęściej pomijany. A jednak może on mieć największy wpływ na twoje przyszłe samopoczucie. Zacznijmy więc. Numer 1. Dorosłe dziecko, które szanuje twoją niezależność. Jedną z najlepszych decyzji, jakie możesz podjąć po 70. roku życia, jest zamieszkanie z dorosłym dzieckiem. Dla niektórych może to być najlepsze z możliwych rozwiązań, wsparcie rodziny połączone z komfortem znanych więzi. Kluczem jest jednak wybór odpowiedniego dziecka, takiego, które szanuje twoją niezależność i nie sprawia, że czujesz się jak ciężar. Wyobraź sobie dwie kobiety, Dorothy i Lindę, obie w wieku 79 lat. Dorothy wprowadziła się do swojej córki, która przyjęła ją ciepło, przygotowała dla niej prywatną przestrzeń i włączyła ją do rodzinnych posiłków, jednocześnie zapewniając jej spokój, gdy tego potrzebowała. Takie rozwiązanie pozwoliło Dorothy czuć się bezpiecznie, kochaną i częścią codziennego życia, nie tracąc przy tym poczucia kontroli. Linda natomiast wprowadziła się do swojego syna, który miał dobre intencje, ale często traktował ją jak pacjenta, a nie rodzica. Podejmował decyzje bez pytania jej o zdanie, krytykował jej wybory i sprawiał, że czuła się zależna i mała. Z czasem stan zdrowia Dorothy poprawił się, podczas gdy Linda stała się bardziej zamknięta w sobie i nieszczęśliwa. Prawda jest taka, że mieszkanie z dzieckiem po 70. roku życia może albo wzmocnić więzi rodzinne, albo powoli osłabiać poczucie godności. Zależy to od tego, jak jasne są oczekiwania. Rodziny, które z góry omawiają kwestie finansowe, codzienne obowiązki i granice, zazwyczaj dobrze sobie radzą. Te, które unikają takich rozmów, często borykają się z nieporozumieniami i urazami. Żądaj sobie pytanie, czy gdybyś miał mieszkać z synem lub córką, czy naprawdę słuchaliby oni twoich preferencji? Czy zapewniliby ci prywatność, gdy jej potrzebujesz, i angażowaliby cię w decyzje, które mają wpływ na twoje życie?
A może czułbyś się kontrolowany i pomijany? Dobrą wiadomością jest to, że dzięki odpowiedniemu planowaniu mieszkanie z dorosłym dzieckiem może zapewnić bezpieczeństwo, codzienne towarzystwo i wbudowany system wsparcia w nagłych wypadkach. Może to również dać twoim dzieciom spokój ducha, wiedząc, że jesteś blisko. Jeśli rozważasz te opcje, ustalcie wspólnie zasady, w razie potrzeby spiszcie umowy i przypominajcie sobie nawzajem, że miłość i szacunek muszą być obustronne. Numer 2. Wspierający małżonek lub długoletni partner. Inną opcją, którą wiele osób rozważa po 70. roku życia, jest decyzja o zamieszkaniu z małżonkiem lub długoletnim partnerem, który naprawdę podziela twój rytm życia. Nie chodzi tu tylko o romans lub przyzwyczajenie. Chodzi o posiadanie towarzysza, który rozumie twoje potrzeby zdrowotne, rutynę i codzienne wzloty i upadki w sposób, w jaki nikt inny nie jest w stanie tego zrobić. Badania wykazały, że pary, które mieszkają razem w późniejszych latach życia, mają zazwyczaj lepsze zdrowie emocjonalne, niższy poziom stresu, a nawet większą odporność fizyczną. Pomyśl o dwóch osobach, Haroldzie i George'u, obydwu w wieku 74 lat. Harold nadal mieszka ze swoją żoną, z którą jest od 50 lat. Razem jedzą posiłki, przypominają sobie nawzajem o lekach i rozmawiają o wyzwaniach związanych ze starzeniem się, wykazując się cierpliwością i humorem. George natomiast kilka lat temu stracił żonę i nigdy nie rozważał zamieszkania z kimś innym. Radzi sobie sam, ale zaczyna odczuwać samotność. Jego posiłki są nieregularne, a dni wydają się dłuższe i trudniejsze. Stałe towarzystwo Harolda pomaga mu zachować bystrość umysłu i siłę serca, podczas gdy izolacja George'a powoli go wyczerpuje. Życie z partnerem na tym etapie jest nie tylko pocieszające, ale także zapewnia ochronę. Małżonek lub długoletni partner pomaga dostrzec sygnały ostrzegawcze dotyczące zdrowia, zapewnia natychmiastową pomoc w nagłych wypadkach i codziennie dodaje otuchy, gdy jest to najbardziej potrzebne. Nie oznacza to, że każda para ma to łatwe. Wiele starszych par boryka się z problemami finansowymi, a nawet sprzecznymi nawykami po przejściu na emeryturę. Jednak ci, którzy świadomie uzgadniają wspólne obowiązki, finanse i granice, radzą sobie znacznie lepiej. Żądaj sobie pytanie, czy masz przy sobie kogoś, kto zauważa, kiedy zmienia się twój apetyt, kiedy tracisz równowagę lub kiedy wydajesz się bardziej zmęczony niż zwykle? Czy masz kogoś, z kim możesz otwarcie rozmawiać o swoich obawach, nadziejach i małych radościach codziennego życia? Jeśli odpowiedź brzmi tak, życie z tą osobą może być najbardziej stabilizującym wyborem, jakiego możesz dokonać. Dobra wiadomość jest taka, że jeśli nie masz jeszcze takiej osoby, nadal możesz szukać towarzystwa poprzez partnerstwa na późniejsze lata życia, społeczności randkowe dla seniorów, a nawet odnowione przyjaźnie.
Niezależnie od tego, czy będzie to małżeństwo, partnerstwo, czy zaangażowane towarzystwo, życie z kimś, kto naprawdę dzieli z tobą twoją podróż, może być jednym z najskuteczniejszych sposobów ochrony zarówno twojego zdrowia, jak i godności w miarę upływu lat. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, napisz komentarz numer 2 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrypcję i włączenie dzwonka, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które dostarczają informacji i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Numer 3. Przyjaciel o podobnych poglądach lub współlokator w podobnym wieku? Nie każdy chce mieszkać z rodziną i nie każdy ma partnera, który nadal jest przy nim. Dlatego niektórzy starsi ludzie czerpią wielką radość i stabilność z życia z przyjacielem lub współlokatorem w podobnym wieku. Dla niektórych ten wybór może wydawać się niezwykły, ale może to być jedna z najmądrzejszych decyzji, jakie podejmujesz po 70. roku życia. Wyobraź sobie dwóch mężczyzn, Charlesa i Edwarda. Obaj mają 72 lata. Charles postanowił zamieszkać ze swoim przyjacielem z dzieciństwa. Dzielą się wydatkami, na zmianę wykonują prace domowe i cieszą się codziennymi rozmowami, które pozwalają im zachować sprawność umysłową. Ich towarzystwo pozwala im uniknąć samotności i zapewnia wzajemną odpowiedzialność. Edward natomiast mieszka sam w cichym domu. Początkowo cieszył się samotnością, ale z upływem lat cisza stała się dla niego uciążliwa. Samodzielne zarządzanie wizytami u lekarza było dla niego przytłaczające, a drobne problemy domowe stały się większym obciążeniem. Podczas gdy Charles czerpie radość z kontaktów i wsparcia, Edward powoli uginają się pod ciężarem izolacji. Współdzielenie mieszkania z rówieśnikiem to coś więcej niż tylko ulga finansowa. Zapewnia codzienne kontakty międzyludzkie, śmiech i komfort posiadania kogoś w pobliżu na wypadek nagłych sytuacji. Zachęca również do zdrowych nawyków. Kiedy masz przyjaciela, który na ciebie czuwa, chętniej przygotowujesz posiłki, pozostajesz aktywny i przestrzegasz rutynowych czynności. Żądaj sobie pytanie, czy w twoim kręgu przyjaciół jest ktoś, kto podziela twoje wartości, tempo życia i szacunek dla prywatności? Czy wyobrażasz sobie stworzenie gospodarstwa domowego, którego podstawą jest towarzystwo i wzajemne wsparcie? Dobra wiadomość jest taka, że mieszkanie z przyjacielem nie oznacza rezygnacji z niezależności. Dzięki jasnym ustaleniom dotyczącym rachunków, obowiązków domowych, ciszy i granic osobistych może to wręcz wzmocnić poczucie wolności, jednocześnie zapewniając zaangażowanie społeczne. Coraz więcej seniorów wybiera tę drogę nie dlatego, że muszą, ale dlatego, że chcą. Dla wielu okazała się to jedna z najbardziej satysfakcjonujących decyzji w późniejszych latach życia. Numer 4. Wielopokoleniowa rodzina. Jednym z najbardziej tradycyjnych sposobów życia po 70. roku życia jest dołączenie do wielopokoleniowego gospodarstwa domowego.
Oznacza to mieszkanie pod jednym dachem zarówno z dziećmi, jak i wnukami. Dla niektórych może to być uczucie tłoku, ale dla wielu oznacza to energię, cel i odnowione poczucie przynależności. Weźmy na przykład dwie kobiety, Alice i Ruth, obie w wieku 76 lat. Alice mieszka z rodziną swojej córki. Ma swój własny pokój, swoje ciche miejsce, ale cieszy się również śmiechem wnuków, pomaga w drobnych pracach i je posiłki przy rodzinnym stole. Ten codzienny rytm podtrzymuje jej dobre samopoczucie i daje poczucie, że jest potrzebna. Ruth natomiast mieszka sama w cichym mieszkaniu. Jej rodzina odwiedza ją od czasu do czasu, ale większość dni spędza w ciszy. Tęskni za głosami dzieci, ciepłem rodzinnych obiadów i poczuciem bycia częścią codziennego życia. Podczas gdy Alice czuje się pełna energii i związana z innymi, Ruth czuje się zapomniana i coraz bardziej krucha. Wykazano, że życie w wielopokoleniowym gospodarstwie domowym wzmacnia nie tylko osoby starsze, ale także całą rodzinę. Dzieci dorastają, słuchając opowieści, poznając tradycje i otrzymując wskazówki. Rodzice czują wsparcie w wychowywaniu dzieci. Osoby starsze czerpią korzyści z codziennej aktywności, która pozwala im zachować sprawność umysłową i radość serca. Ważna jest równowaga. Osoby starsze potrzebują własnej przestrzeni do odpoczynku i prywatności, a rodziny muszą uzgodnić granice, aby nikt nie czuł się przytłoczony. Zadaj sobie pytanie, czy mieszkanie z dziećmi i wnukami dałoby ci radość z więzi, a jednocześnie zapewniłoby ci spokój, gdy tego potrzebujesz? Czy znalazłbyś sposób, aby dzielić się mądrością i lekkimi obowiązkami, nie czując się przytłoczonym? Dobrą wiadomością jest to, że gdy odbywa się to w atmosferze wzajemnego szacunku, wielopokoleniowe życie może zapobiegać samotności, podtrzymywać tradycje i zapewniać bezpieczeństwo w codziennej opiece. Może również złagodzić stres finansowy wszystkich członków gospodarstwa domowego. Co ważniejsze, sprawia, że starzenie się staje się wspólną podróżą, a nie samotną walką. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, napisz komentarz numer 4 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które dostarczają informacji i inspirują. Przejdźmy teraz do punktu piątego, zaufany opiekun lub towarzysz. Wraz z wiekiem może nadejść moment, w którym najlepszą osobą do wspólnego życia nie będzie rodzina ani przyjaciele, ale zaufany opiekun lub towarzysz. Nie oznacza to rezygnacji z niezależności. Oznacza to zapewnienie sobie bezpieczeństwa i godności dzięki odpowiedniemu wsparciu. Rozważmy przypadek dwóch mężczyzn, Thomasa i Williama, obydwu w wieku 82 lat. Thomas postanowił zatrudnić opiekuna mieszkającego z nim, gdy zauważył, że gotowanie, kąpiel i zarządzanie lekami stają się dla niego coraz trudniejsze. Jego opiekun został starannie wybrany, był to ktoś niezawodny, pełen szacunku, gotowy do pomocy, ale nie przejmujący kontroli nad jego życiem. Dzięki temu wsparciu Thomas pozostał w swoim domu, nadal cieszył się wizytami przyjaciół i czuł się bezpiecznie, wiedząc, że pomoc jest zawsze w pobliżu.
William natomiast próbował radzić sobie ze wszystkim sam. Początkowo radził sobie, ale zaczęły się mnożyć drobne błędy, takie jak pomijanie tabletek lub zapominanie o posiłkach. Pewnego dnia niewielki upadek wstrząsnął nim i osłabił. Ponieważ nikt z nim nie mieszkał, powrót do zdrowia był powolny i samotny. Wybór Thomasa zapewnił mu stabilność i spokój ducha, podczas gdy wybór Williama sprawił, że stał się bezbronny. Mieszkanie z opiekunem lub towarzyszem może być jednym z najmądrzejszych posunięć, jeśli problemy zdrowotne nasilają się. Może to zapobiec sytuacjom kryzysowym, zmniejszyć stres dla rodziny i pozwolić ci skupić się na tych aspektach życia, które nadal sprawiają ci radość. Oczywiście podstawą jest zaufanie. Opiekun powinien zostać sprawdzony, należy zweryfikować referencje i jasno określić granice. Należy również wprowadzić środki zarządzania finansami i środki bezpieczeństwa, aby chronić się przed nadużyciem zaufania. Zadaj sobie pytanie, czy czujesz się bezpiecznie, samodzielnie zarządzając swoimi codziennymi potrzebami, czy też niezawodny towarzysz sprawiłby, że twoje życie stałoby się wygodniejsze i bezpieczniejsze? Czy obecność kogoś bliskiego pozwoliłaby ci się zrelaksować i cieszyć się każdym dniem bez ciągłych zmartwień? Dobrą wiadomością jest to, że obecnie istnieje wiele możliwości, od profesjonalnych opiekunów po towarzyszy, którzy po prostu dzielą z tobą codzienne życie. Dzięki troskliwości i starannemu wyborowi możesz stworzyć układ, w którym czujesz się wspierany, szanowany i nadal masz kontrolę nad swoim życiem. Dla wielu osób jest to ostatni krok, który pozwala im godnie się zestarzeć, otoczeni nie strachem, ale pewnymi rękami i życzliwą obecnością. Końcowe przemyślenia. Teraz, gdy już znasz 5 typów osób, z którymi możesz mieszkać po 70 roku życia, poświęć chwilę na refleksję nad własnym życiem. Czy otacza cię wsparcie, towarzystwo i szacunek, czy też odczuwasz ciężar samotności i niepewności? Prawda jest taka, że wybór osoby, z którą będziesz mieszkać, jest jedną z najważniejszych decyzji, jakie możesz podjąć na tym etapie życia. Ma on wpływ nie tylko na twoje zdrowie i bezpieczeństwo, ale także na poczucie niezależności i godności. Dobrą wiadomością jest to, że żadna z tych opcji nie jest niezmienna. Niezależnie od tego, czy jest to małżonek, dorosłe dziecko, zaufany przyjaciel, wielopokoleniowa rodzina czy opiekun, możesz wprowadzić zmiany, które lepiej odpowiadają twoim obecnym i przyszłym potrzebom. Zastanów się dokładnie, co jest dla ciebie najważniejsze. Czy ponad wszystko cenisz sobie towarzystwo? Czy potrzebujesz stałego wsparcia medycznego? Czy chcesz czuć radość z dziecięcego śmiechu w swoim domu, czy też pragniesz stałego rytmu życia z partnerem? Nie ma jednej właściwej odpowiedzi, jest tylko wybór, który daje ci spokój.